Bardzo ważne jest to, żeby się w jakiś sposób tak motywować i utrzymywać tą motywację samodzielnie, bo to fajnie jest, kiedy uczestniczycie w tych webinarach i zapewne wielu z Was jest pozytywnie nastawionych, zmotywowanych po tych webinarach, ale ta motywacja, którą dostajecie ode mnie, no to jest taka motywacja z zewnątrz, tak? Bo dostajecie ją właśnie ode mnie. Musicie mieć swoją własną motywację, wtedy wytrwacie w tych swoich postanowieniach, w swoich dążeniach i osiągniecie swoje cele. Ja polecam Wam prowadzenie takiego swojego własnego zestawienia finansowego, monitorowania stanu majątku. Ja to już robię kilkanaście lat, bodajże nie wiem, od 2000 roku, gdzie cały czas sobie co miesiąc spisuję właśnie stan swojego majątku. Tak? A mam data, ile gotówki mam w kieszeni, ile na koncie jakimś w jednym banku, ile w drugim, ile mam w walutach, w obligacjach, w akcjach, w wydatkach na inwestycje, na przykład w nieruchomości i tak dalej. I cały czas monitoruję sobie, tak? Więc w czasie widzę, co się dzieje z tym moim majątkiem, tak? Jeżeli jest tak jak ta zielona linia, czyli rośnie, to znaczy, że jestem na dobrej drodze, tak? Czyli osiągam swój cel, mój majątek rośnie. Natomiast jeżeli byłaby to linia taka pozioma, to znaczy, że no, może nie jest tragicznie, ale coś chyba mimo wszystko robię nie za dobrze, bo mimo upływającego czasu nie posuwam się do przodu, stoję w miejscu, tak? A gorzej, kiedy byśmy mieli takie zachowanie naszego majątku jak ta brązowa linia, kiedy no widzimy, że coraz mniej posiadamy. Tak więc takie monitorowanie stanu naszego majątku pozwala nam stwierdzić, w którym kierunku zmierzamy. Możemy odnaleźć przecieki, gdzie nam pieniądze przechodzą, tak? Gdzieś widocznie jakieś wydatki mamy, które nam umykają, powodują, że ten majątek zamiast rosnąć, no to gdzieś tam właśnie stoimy w miejscu, czy spada. Możemy podjąć jakieś decyzje, podjąć działania, wyeliminować te niewłaściwe działania, te niewłaściwe wydatki. No cały czas motywujemy się do tego, żeby podejmować te działania, które spowodują wzrost naszego majątku. No, cały czas motywujemy się do podążania we właściwym kierunku. Więc taki budżet domowy, tak, to jest takie zestawienie przychodów i rozchodów. Więc na przykład mamy pewne dochody z pensji lub działalności gospodarczej, z inwestycji pieniężnych, posiadanych biznesów, praw autorskich, z tych, nie wiem, na przykład mieszkań na wynajem i tak dalej, ale też mamy wydatki, tak, na życie, opłaty, różnego rodzaju edukację własną dzieci, na rozrywkę, wydatki jakieś typu wczasy, ubezpieczenia, ubezpieczenia na dom, samochód i tak dalej, kupno, kupujemy jakieś rzeczy, mamy raty z tytułu zadłużenia, na przykład za samochód czy kredyt hipoteczny, tak? No ale też jakieś wydatki w sensie, że wydajemy na oszczędności nasze inwestycje, tak? Więc są to też jakieś kwoty, które jakby wydajemy, ale które nam też będą potem przynosiły dochody. W każdym bądź razie tego typu zestawienie, taki budżet pozwala nam określić właśnie tą wolność, jak blisko jesteśmy wolności finansowej. Więc przykład budżetu, tak? Taki przykład niedoboru, ścieżki ubożenia, kiedy nasze dochody są mniejsze niż wydatki. Tak? Przykład 5000 dochodów, wydatków mamy 5500. Przykładem dreptania w miejscu jest, kiedy mamy to zrównoważone, kiedy wydajemy wszystko, co zarabiamy tak naprawdę. Natomiast no oczywiście nadwyżka, kiedy idziemy po tej ścieżce bogacenia się, czyli nasze dochody przewyższają wydatki, a więc mamy w tym przykładzie 1000 zł na inwestycje co miesiąc po 1000 zł, więc bogacimy się, nasz majątek wzrasta. Więc cały czas no, to monitorowanie tego budżetu pozwala na odnajdywanie tych przecieków, wiemy, w którym kierunku zmierzamy, możemy jakoś zareagować i cały czas nam to daje motywację, bo ta obserwacja pozwala nam, kiedy widzimy, jak to rośnie, mnie to bardzo motywuje, kiedy widzę, jak mój majątek rośnie, do tego, żeby no, o to dbać, na tym się koncentrować. Czy musimy to robić, tak? To całe oszczędzanie, inwestowanie, uczyć się tego? No, oczywiście nie, no, każdy to robi, jak tego potrzebuje. Nikt nikogo tutaj do tego nie zmusi. Musimy jednak sobie zdawać sprawę z tego, że bogacimy się wtedy, gdy żyjemy poniżej swoich możliwości, czyli wydajemy mniej niż mamy dochodów. To jest właśnie to, że często nasze oczekiwania co do wydawania pieniędzy, co do naszego stylu życia są takie, żeby żyć w miarę swoich możliwości. No właśnie o to chodzi, żeby żyć poniżej, tak, własnych możliwości. Wtedy możemy część dochodów inwestować, tworząc dla siebie aktywa, które dla nas pracują. Po jakimś czasie przyjdzie taki moment, kiedy te dochody pasywne z naszych inwestycji przekroczą nasze wydatki, wtedy możemy podnosić swój standard życia. Tak?
Robert Kiyosaki mówi coś takiego. Twoja finansowa przyszłość powstaje dzięki temu, co robisz dzisiaj, nie jutro. Tak, czyli musimy dzisiaj zadbać o naszą finansową przyszłość. Ciężko będzie zmienić swoje finansowe położenie, kiedy finansami zaczniemy zajmować się w wieku 60 lat, czy w momencie, kiedy przejdziemy na emeryturę, okaże się, że dostajemy 1/3 tego, co zarabiamy, albo jeszcze mniej. Robert Kiyosaki mówi jeszcze coś takiego. Jeśli chcesz mieć w przyszłości zdrowe zęby, umyj je dzisiaj. Tak, to dokładnie z finansami jest tak samo jak z zębami. Jeżeli nie będziemy myć zębów do 60 roku życia, to prawdopodobnie już w 60 roku życia nie będzie co myć. I tak samo jest z pieniędzmi. Jeżeli teraz nie będziemy odkładać, nie będziemy inwestować, uczyć się finansów, inwestowania po to, żeby zwiększyć skuteczność naszych inwestycji, żeby nie zarabiać 2% na lokacie, tylko żeby na przykład uzyskiwać 5, 10 czy 15% z inwestycji, to nas znacznie szybciej spowoduje, że zbliżymy się do wolności finansowej, szybciej ją osiągniemy i będziemy mogli żyć na takim poziomie, jakim chcemy.
Był to fragment jednego z webinarów. Taki cykl prowadzę pod tytułem Jak skutecznie panować nad swoimi finansami i budować swój majątek. Jeżeli chcesz uczestniczyć w tych webinarach, to wyślij proszę zgłoszenie na treningfinansowy@interia.pl. W tytule wiadomości napisz zgłoszenie na webinar. Tych webinarów jest kilkanaście, nie wszystkie je publikuję w jednym czasie, dlatego jeżeli chcesz otrzymywać informacje, to właśnie trzeba wysłać zgłoszenie na ten adres. Więcej na temat finansów osobistych i inwestowania piszę na swoim blogu lotdocelu.pl. Jest tam kilkadziesiąt artykułów, a także sporo informacji jest zamieszczonych w moich książkach. Do usłyszenia.